Potem multi na te, na klaksony.
A klaksony? Jakie klaksony?
I tam są świąteczne. Nie mówię do tego, że te klaksony, pętla i tam masz darmowe te, fajne te, darmowe klaksony.
A, okej. Oglądasz live'a, Christo?
Ale dopiero zaraz skoczę, tam jest chyba dziesięciosekundowe opóźnienie z tego co
Asset protection is an
A, okej.
pamiętam.
essential skill. You need to hunker down and fortify your location from approaching hostiles in order to protect the asset.
Wiesz, ja dawałem live'a i on skoczył dopiero po godzinie cały live.
Force enemies to launch a ground assault by
Aha, okej.
Czyli nie, to nie był na żywo, tylko potem po godzinie wskoczył, ale to tylko raz tak miałem, a tak to powinno działać zaraz.
cutting lines of sight, eliminating their ability to target the asset from long range.
Okay. Wiesz, ja mam dobrego neta.
Gain a tactical advantage by creating choke points and eliminate hostiles as they approach your location.
Dobra, dzień dobry, chłopcy i dziewczynki. Dzisiaj gramy w Rainbowa.
A member of the S A S, Smoke, is
Chłopcy i dziewczynki, powiadasz?
<laughs>
equipped with remote gas grenades.
Co?
Smoke's remote gas grenades are an effective deterrent to keep hostiles at bay.
Dobra.
Ej, no nie mogę cię znaleźć.
Dzisiaj gramy, dzisiaj gramy w operację na Rainbowle. I musimy tutaj obronić naszego tutaj zakładnika.
Reinforce the area. Hostiles are regrouping.
Trapman, mam pytanie.
Tak.
Bo nie działa.
Słyszę przecież mój głos.
Czy nie mogę... No to może zaraz mi też... A to się pisze razem? jeden, dwa, pięć?
Tak.
Hmm. Jak się nazywa ten live?
E, live, ten, live Rainbow Six Siege. <laughs>
<laughs>
Hostile insertion. Keep the hostage safe.
Ale wiesz, że to nie działa w ogóle. Czekaj. Ej, czekaj, to jest... Nie, to jest jakiś moik. Nie, czekaj. Dobra. Czekaj, jakbym jeszcze mógł tego Trapmana tylko znaleźć, to nie.
Three enemies left.
Czekaj. Kurde, nie, no tak nie mogę zrobić. No nie, nie umiem cię znaleźć, Trapman.
Op four has eyes on hostage.
Się pisze Trapman z małych jeden, dwa, pięć bez spacji, tak?
Co?
Trapman z małych i ten.
Tak.
Dobra. jeden, dwa, pięć razem.
Tak.
Aha, dobra, już startujemy.
Hostage injured. Get them stabilized.
To zawsze było. Zawsze to było.
Hostage was killed.
Znaczy, tak mi się zdaje.
Kurde, zginął serio przez ten mój gaz?
Christo, zbyt dużo pytań zadajesz.
Wbiję, wbiję sobie przez telefon. Może zadziała.
Dobra, to może teraz jednak zmienimy tryb i gramy w ten... Um, pomyślę. Hmm.
Nie wiem, tutaj sobie lecę.
To, to chłopaki, zagramy w teraz w grę swobodną.
Swobodną? Ja właśnie gram swobodną.
Ty się zamknij.
Nie można nawiązać połączenia. Dobra. O, mi pisze, nie można nawiązać połączenia. O, czekaj, czekaj. Jest, znalazłem. Osobno się pisze jeden, dwa, pięć, ty kłamczuchu głupi.
Kurde, ja zapomniałem, kurde, jak się to pisze moje konto.
Nie wiem, tutaj sobie lecę.
Ukradli mi za tego operatora, no to gramy rekrutem.
Swobodną? Ja właśnie gram swobodną.
Dobra, bierzemy akacza.
Nie można nawiązać połączenia. Dobra.
Dobra, zaczynamy.
A i co to jest ten Ainir? To jesteś ty multi? Aha, okej.
Christo?
No tak się pytam. Co?
Po coś ty to wysłał?
Nie wiem. Wysłałem, bo to prawda. Chcę, żeby inni twoi widzowie też wiedzieli, jak to jest. Że ty kłamiesz wszystkich.
Cs.
Wszędzie i ciągle i wszystkich.
Kurde, zapomniałem, jak się nazywam na YouTubie, no.
Find the biohazard container location.
Wiem, wiedziałem, że jestem Trapman, ale kurde, czy spacja, czy nie, nie wiedziałem.
No, ty ja, ty kłamco, ty mnie już nie kłam więcej, dobra?
Cs.
Bo mówisz, Six Siege jest fajne, ale się okaże, że kłamiesz.
Kurde, jest super.
Nie. No, ja gram.
Dobra, e...
Znaczy nie no, Six Siege'a też sobie kupię na pewno.
O, ktoś tutaj właśnie mi przebiegł przed ekranem. Teraz muszę go...
Ten seconds to insertion.
No mam.
Dobra, zeskanowaliśmy go,
Co, może byśmy popykali
Insertion in five seconds.
a on nas zestrzelił niestety.
Battlefronta?
Szkoda. Teraz musi...
To masz Battlefronta?
Biohazard container location unknown.
Dobra, wkraczamy do akcji.
You are clear to engage.
No to może byśmy sobie w bat- betę. Ale już wyszła pełna wersja.
To chyba będzie mój pierwszy filmik na YouTubie, chłopaki.
No wiem. No, już miesiąc temu wyszło. <laughs> Wiesz co mi mówi? Nie, multi jest po prostu zajebisty, uwielbiam go. Miesiąc temu wyszedł Battlefront, nie? A, a on się mnie pyta, masz Battlefronta? No mam. To pogramy sobie? No, no dobra. A, a masz Battlefronta? No, betę. <laughs> <laughs> A beta się skończyła dwa miesiące temu.
No.
I tak teraz nie... Ale nawet nie wiedziałeś, ty nawet nie wiedziałeś, że to chyba pełna wersja wyszła, nie?
I widzowie, możliwe, że jutro jak będzie śnieg na G T A, to też zrobimy live'a.
<laughs> No i fajnie.
Z chłopakami. Gdzie oni się ukryli, kurde?
Co? Ja też mam, bo można kupić za darmo. Chodź, kupowałeś sobie te nowe stroje? Siadaj. Ja ci zawiozę. Sobie wszystko kupisz. Tutaj sobie wchodzisz sobie tam, sobie dajesz stroje świąteczne i tam sobie wszystko kupujesz. Tam podchodzisz te spodnie, topy świąteczne i tak dalej. Wszystko co świąteczne kupujesz.
Widać, że wzmocnili tutaj ściany, więc to znaczy, że są w środku. Zdradzili się trochę. Kurde, opancerzone okna tutaj dali.
Trapman, wiesz, że jest śnieg w G T A?
Serio?
Nie.
Aha. No to bardzo fajne trolle mi robisz, wiesz?
No wiem. Myśmy multi porobili ten jakieś misje albo coś.
Kurde, powinniśmy mieć termita, to byśmy tutaj przez tą ścianę przeszli, a tak to gówno.
Hmm. Nie, właśnie w sumie to byśmy mogli porobić sobie.
Niezniszczalna powierzchnia, aha, okej.
Nie wiem. Właśnie myślę, czy, czy mi się chce. Nie, bo myślę, czy, myślę, czy mi się chce robić misję jakąś.
Dobra, znaleźliśmy ich. O kurde, z czego to było?
No.
No dobrze się skampili tutaj, jak widać.
Tak myślę. Idziemy zaraz po maski twoje.
Op four eliminated.
Jak my wygraliśmy niby?
A wiesz co? Nie, chyba nie. Wiesz co, ja sobie po maski, ja sobie jadę po helikopter. Wiesz, gdzie są maski.
Christo, chyba będę zmuszony cię wyciszyć. Albo jednak nie, dobra. Gramy dalej.
Ty kłamco.
Dobra, bierzemy teraz...
Czemu mnie znowu kłamiesz?
<laughs> Dobra, bierzemy tym razem Jagera, bo jesteśmy teraz obra...
No co się śmiejesz? To jest właśnie śmiech kłamczucha.
Ty się zamknij!
Śmiech kłamczucha.
W sumie to co to jest ten... Kto to jest ten iner, że mi pisze, co tam kochany?
No to jest multi.
Aha. <laughs>
<laughs>
Ty na serio? <laughs>
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
Dobra. Tym razem jesteśmy tutaj obrońcami i mamy się tutaj zabarykadować. Co? Już. Dobra. Chyba dokończymy tą rundkę i ten.
Grę pod choinkę z powrotem dawaj.
I wyłączamy live'a. Co, chłopaki?
Op four drone located the biohazard container.
Grę pod choinkę z powrotem dawaj, bo cię mama woła.
Nie, ale wiesz co? Zachęciłeś mnie do tego Six Siege'a, naprawdę.
Serio? Wiem, że teraz mnie
Ten seconds.
No.
trolujesz.
Nie, nie troluję.
Aha.
Teraz mówię na poważnie, że mnie zachęciłeś trochę.
Five seconds.
Teraz mam trudną decyzję, co za grę kupić.
Op four drone has located container.
Kup tego Rainbowa, razem sobie popykamy.
Tylko teraz nie mam hajsu.
No.
Deploying A D S.
Na G T A.
<laughs> Ej.
Na G T A masz te hajsy.
A chwilę... Ale chwilę temu mi mówiłeś, że ten, że jesteś biedny w G T A. Jeszcze jakieś piętnaście minut temu. dziesięć może. Ja pierdolę. Naprawdę? Ciekawe. Słuchaj, Multi, nie pieprz głupot, dobra? <laughs> Dobra.
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. You have been spotted by hostiles.
Co?
Fall back.
Nie, wiesz co? Ja, ja sobie chyba wyciszę Multi, bo on chyba coś zażywał, tak mi się zdaje. <laughs> Brał chyba jakieś prochy albo coś.
<laughs>
<laughs> No bo ja sobie lubię wyskakiwać. Masz problem? Ty kłamczuchu, ty jeden? <laughs> Nie, ale Multi naprawdę chyba brał jakieś te...
Kurde. A, trafili mnie. Zdycham.
Kurde, dziesięć minut temu mi mówił, że jest biedny w G T A, teraz mu kuzyn przesłał dwa miliony.
A, ktoś przyjdzie i mnie uratuje.
No po prostu ja walę.
Ajej.
Protect the biohazard container.
Będę strzelał do ciebie. Ciekawe, czy mi uciekniesz. Dobra, spokojnie panuję.
Kurde, zdycham.
Stop the hostiles from securing the container.
Dwóch na dwóch. I za chwilę będzie jeden na jeden, jak mnie kurde nie uratują.
Ty, ale bez R P G-ów. Masz mi uciekać.
Chodźcie tu, no.
Co się ryjesz? Zobaczymy, kto będzie tutaj ten. Ho, ho. A widzisz?
No przynajmniej. No. Co ci?
Jeszcze trochę zdycham.
Jezu, naprawdę?
No niech ten mag...
Trapman, czy ty go słyszałeś?
Czy ten Magnaza jest głupi?
On brał coś naprawdę.
Ciągle... Właśnie koło mnie przeszedł i mnie... O, wreszcie! Dziękuję.
Man.
Aj, gówno.
Wej, ja jestem za tym,
Mission failed.
Co?
żeby wywalić multi z imprezy.
All friendlies were eliminated.
Czemu?
Bo on brał jakieś, on brał coś, nie wiem co, ale coś brał, coś złego.
Bez przesady.
Czy ty go w ogóle słuchasz? Czy ty go w ogóle słuchasz?
Lubimy, lubimy przecież weed.
Czy ty go w ogóle słuchasz, Trapman? Wiesz, co on mówi? Ej, Christo, wiesz co mi się...
Raczej jestem zajęty live'em, więc wiesz.
No to słuchaj, Trapman. Ej, Christo, wiesz co mi się dzisiaj śniło? No co? Nie wiem, bo spałem. <laughs>
<laughs>
Tak to się gada z multi.
No dobra już.
Nie, jestem za tym, żeby go wywalić, żeby sobie poszedł tam dalej palić to, co sobie tam palił i żeby wrócił jutro, jak się ogarnie.
Dobra. I zaczynamy rundę. Już mam tylko cztery komentarze. I jednego widza.
<laughs> Cztery komentarze, z czego jeden od multi i tak kochany.
Multi, na serio, ty jesteś chory.
No nie, mi, mnie to nie śmieszy. Według mnie to, to już podchodzi pod choroby psychiczne.
<laughs>
<laughs>
Locate the biohazard container.
To już pochodzi albo pod choroby psychiczne, albo pod spanie. Nie wiem właśnie pod co. Albo pod to, albo pod to.
Sorry, chłop. Ścisz może to G T A, bo mi aż uszy wali.
No mi też.
Sorry widzowie, że trochę wam tam przeszkadza to G T A. Jutro robimy live'a na G T A, co?
<laughs> Sorry.
Ten seconds to go.
Ej, może sobie zagramy... A nie, czekaj. Nie, dobra.
Five seconds.
Chodź, pogramy sobie w B T Battlefronta, co ty na to?
Biohazard container location unknown.
<laughs> Serio?
You are clear to engage.
Niestety nie znaleźliśmy celu i trzeba teraz go znaleźć ręcznie.
Co? Co?
<laughs> To nie ma sensu w ogóle. On, kup, on głupoty gada. To jest chore.
Nie wiem, ale ja głosuję za tym, żeby go wyciszyć albo wywalić z sesji. Bo, bo on coś naprawdę, coś ma nie... Ej. Ej, Multi, powiedz mi jedną rzecz. Miałeś kiedyś wypadek?
<laughs> A jakie?
<laughs> Aha, to, to wszystko tłumaczy, to wszystko tłumaczy. Cały, cały czas mam wypadki, to wszystko tłumaczy.
Wykryto mnie?
<laughs> Ja nie mogę.
Gdzie tutaj jest jakaś kamera głupia? Dobra, ee...
Chodź multi, coś ci pokażę. Nie jest kuloodporna. No właśnie. Chodź, coś ci pokażę. Dobra.
O, dobra, widzimy, że tutaj są wzmocnione ściany, więc to znaczy, że oni są chyba w następnym pokoju. Teraz zobaczymy, czy tutaj nikt się nie kampi. Tutaj są schody, okej.
Patrz po lewej.
Teraz musimy znaleźć wejście do tego pokoju, chłopaki.
Co?
<laughs> Co mu jest?
Nie wiem. Jakieś głupoty gada.
Cluster charge live. Cluster charge going live. Detonating cluster charge.
Podjechałem z nim pod samą choinkę, on się dopiero teraz kapnął, że jest choinka.
Kur... Czemu to nie chce...
Detonating cluster charge. Cluster charge going live. Blowing cluster charge.
Fajna choinka, nie?
Kurde, czemu to nie działa?
Multi, ponoć jak się wysadzisz pod tą choinką, to spełni się twoje największe życzenie w G T A.
Jeszcze raz spróbujmy.
Jak się wysadzisz granat, jak się, jak się wysadzisz granatem pod tą, pod tą choinką, to się...
To nie działa niestety chyba. Metalowa powierzchnia, może dlatego.
No, no to musisz sobie pod nogi strzelić, tak. I spełni się, tylko pomyśl najpierw życzenie, życzenie najpierw pomyśl. I potem strzelę sobie pod nogi. No spełni się do dwóch lat maksymalnie. <laughs> Stefan, wiesz, że on się wysadził? No.
Cluster charge deployed!
Mhm. Mhm. Wiesz co, multi? Ja właśnie wczoraj też się tak wysadziłem i akurat szybko mi przyszedł prezent, bo dostałem P dwadzieścia w przeciągu pięciu minut. No naprawdę.
Biohazard container located.
No więc mi akurat szybko, ale tam pisało, że nawet dwa lata może potrwać dostarczanie prezentu. Czy tam życzenia. Że dwa lata potrwa dostarczanie życzenia. No. <laughs> Ty mnie dobijasz, wiesz? No nie powiedziałeś mi, bo to była twoja tajemnica.
Dobra, musieli tam w tamtym się pokoju schować, bo tam widać, że jest bomba.
fifteen seconds.
Trapman, Trapman powiedzieć ci coś?
Co?
ten seconds.
Powiedziałem mu, że spełni się jego życzenie pod drzewkiem. Jak się wysadzi, no to pomyślał sobie i nie mówił mi.
Five seconds remaining.
I wysadził się i teraz zapomniał to życzenie. No to się nie spełni niestety multi.
Securing the container once the threat is neutralized.
Serio?
Życie.
Zapomniał życzenie?
No.
Cease securing the room. Hostile activity.
Przegrana
Neutralize the threat.
Niestety multi, musisz się...
nie zdołała zabezpieczyć celu, cholera jasna.
Container not secured in time. We failed the mission.
Co?
Jeszcze musieli pokazać mój ekran, na którym nic nie mu robiłem, no.
Patrz. Pokazać ci coś, multi, pokazać ci coś?
Ach, cholera.
Patrz, pokażę ci jak ten. Pokażę ci, że te życzenia działają. Popatrzcie. Teraz sobie zamówię... Może... Hmm, co by sobie zamówić u wielkiego drzewka choinkowego? Czekaj, może zamówię sobie fajną wyścigową terenówkę. Patrz, teraz się wysadzę i zadziała życzenie.
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
Patrz. Patrz. Wysadziłem się. Patrz, spełni się moje życzenie zaraz. Patrz, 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 spełniło się multi. Patrz, patrz jaką mam terenówkę.
Op four drone
Ale
Sorry
has found the biohazard.
zajebista.
chłopaki, że mamy na imprezie kolesia pod wpływem weedu, ale niestety nic nie mogę z tym zrobić.
Zawsze, zawsze o takiej marzyłem.
Ten seconds remaining.
Widzisz, to działa. Mówiłem.
Five seconds.
Ambush set. Stay clear.
Op four drone has located the biohazard container.
Multi, musisz jeszcze raz sobie zażyczyć życzenie. No, widzisz, mi, mi przyniosło znowu fajną terenówkę. <laughs> Co, co? Zamów sobie coś, jakiś fajny ten, jakiś fajny pojazd. I, i szukaj teraz, powinien gdzieś być w mieście. Ja akurat miałem blisko, ale on może być wszędzie ukryty.
A D S deployed and ready to go.
Nie, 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 on już się spełniło to życzenie, tylko nie wie, jeszcze nie wiadomo, gdzie jest twoje życzenie właśnie. Musisz go szukać, musisz go szukać.
Słyszymy tam taką dziwną rozmowę, chłopaki.
A co sobie zażyczyłeś? Co sobie zażyczyłeś? Multi. <laughs> Niestety, mój jak nie pamiętasz, <laughs> jak nie pamiętasz, to się nie spełni.
Osiem na cztery. Uuu, mam.
Hans, chcesz oglądać live'a?
Na bogato widzę.
They've ceased attempting to secure the container.
Ale jak nie pamiętasz, to ci się nie spełni, niestety.
No, patrzę na tego logo.
One op four remaining. Stop the hostiles from securing the container.
To musisz jeszcze raz. Musisz jeszcze raz. <laughs> Dobra.
<laughs>
<laughs>
Jak mam?
Co? Co mówisz, Hans?
Nie, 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 czytam komentarze.
Aha. Czy, czy oglądasz live'a?
Ale, a, ja, ja grałem w betę, mi się to nie podobało.
To właśnie jest super gra według mnie.
Hej, Jezus.
Mi się strasznie to nie podoba.
Okej, ze mną.
A co wy teraz robicie? Ty też co ty robisz?
Czy oglądasz live'a teraz, Hans? O, wygraliśmy, spoko.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
No piłem. A ja, Christos, co ty teraz robisz? Hop.
W sumie to nic nie zrobiłem chyba w tej rundzie, ale dobra.
A ja Trapman już spaczowali tego glitcha z, z pacyfikami?
Nie wiem. I chyba tutaj zakończymy nasz, um, naszego live'a, niestety. Jutro live na G T A, chłopaki.
A ty do kogo to mówisz tak w sumie? Masz jakiegoś tam widza?
No, będą, będą widzowie.
Pokaż mi. Będą widzowie, dobra.
Dobra, to do widzenia i do jutra.